Witajcie, witajcie w szóstym odcinku z C S dwa. Ten odcinek może być jak na razie ostatnim odcinkiem z C S A, ponieważ mapa Whistle jest ostatnią mapą na skrzydłowym. Dzisiejszym gościem specjalnym jest Lisu. Tak, ten Lisu. Nasz dzisiejszy zawodnik jest bardzo doświadczonym graczem e-sport. Ale czy uda nam się pokonać przeciwniku na mapie Whistle? Przekonajmy się. Zapraszam was do obejrzenia. Witajcie, witaj. O Jezu, o mój Boże. E, a więc tak, o tak właśnie wygląda ta mapa.
Gdzie są i jak wyglądają, bo gramy z anime dziewczynkami, no to są ciężcy przeciwnicy.
Właśnie, właśnie.
Ja wiem, jak oni grają, jestem doświadczony.
Anime dziewczynka i trzynastka. O Jezu, jakie lagi. O. Spokojnie.
Dwóch obitych powinno być, albo mam zeza.
Spokojnie, próbuję opanować moje lagi. O, to jest z drugiej strony, wiedziałem o nim. Aj, niestety. Larsen LOL. Okej. La...
To nie możemy z nimi przegrać, no to, by, to trochę będzie wstyd i upokorzenie.
Larsen. Nie jest to imię dziewczyny.
To normalnie zadaje nick trzynaście.
trzynaście lat chyba ma.
No jest taka szansa. Albo jest z rocznika dwa tysiące trzynaście.
Też taka jest szansa oczywiście. O! Na bombsite. Z bombą. O, i też szybko jedno. O, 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 o. Ale on szarżuje, kurde. Została ta babka. Larsen. La Passion. O, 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 o. Wow, jaka, jaki hedzik w ogóle.
Jest!
Puter, puter, bel.
Dobra, zostawię sobie to.
Ale skin.
Muzyczka oczywiście piękna.
O, nie teleportuj się.
I to będzie o, trzynastka, o nie?
Trzynastka został, ja nie mogę. To jest taki gracz esportowy. A, bo to jest muzeum, to jest muzeum pociągów.
Jest!
Wow. No, to jest muzeum pociągów. Musimy wejść przez, przez główne wejście.
A właśnie się zastanawiałem, co to jest.
To jest wejście do tego całego tego. No tutaj kolejne etykiety. O kurde, no weź. Ja tu chciałem popatrzeć na tą mapę, a tu mnie myk morduje. No ja nie mogę. Co to ma być?
Nie wiem, gdzie oni tu są.
Aj.
Nie. Bywa i tak czasem. Nie można się poddawać.
Ale dobra, lecimy w łeb w łeb z nimi, więc na luzie. Zagram sobie nową.
Czemu nie starą?
Tylko żebyśmy tak nie leczyli do końca, bo na końcu będzie remis.
Rower Marcin!
Remis. Czemu Rower Marcin?
Ach, to jest takie lore. O kurde, od razu tutaj. O, bombę wyrzucił.
Ja dużo, ja dużo rzeczy nie wiem.
Daj mi to szybko.
Od lewej będzie przyszedł.
Widzicie widzowie, ja, ja, ja walczę z, z moimi lagami tutaj.
Nie, palą mnie!
To jest największa...
Czekaj, usi-, usiądźmy sobie na ławeczkę ze spokojem, poczekajmy na kolegę.
A, na luzie. O, no widzisz.
Nie spodziewał się tego!
Nie spodziewałem się tego. Zobaczmy tutaj cenę ticketów. Children cztery euro, Adults siedem, a Seniors sześćdziesiąt pięć plus pięć. Family Tickets osiemnaście. O!
Nie no, co to? Czemu obsługa nas zabija, jak my czytamy bilety?
Właśnie, co to ma być? Nie, ja, nie, wystawiam zero temu hotelowi. Co to ma być? Niewiarygodne w ogóle. Ja chciałem, no, no, zaraz pójdzie sobie skarga, kurde.
Skarga jakaś tutaj zdecydowanie była.
Czemu na policji jest gęś? Co tu robi gęś?
Co?
To jest gęś.
A może oni po prostu... Nie wiem.
Po, podrabiancy.
I dlaczego mają koronę?
Gdzie ja idę? Co to jest? To jest jakieś... In... A, patrz, wyszliśmy tutaj tajnym wejściem. O kurde. Mm, no niestety.
Tutaj gdzieś.
Nie, tutaj, o.
O.
Ja nie mogę.
Ej, ja myślałem, że tylko tutaj u góry jakby na tym poziomie można plantować, a tu chyba też, czy nie? Nie, tu nie.
Nie, to nie.
To dobra, to tylko tu.
To tylko to, no. To git.
Całe szczęście. Trzeba się udać na ich spawna i ich zaskoczyć po prostu.
O.
Taktycznie trzeba zagrać.
Patrz, ej, to jest, to jest chyba jak, jakbyśmy wchodzili jako ci, jako... Jako goście tutaj, którzy, wiesz, chcą kupić tikety, tak, bo to są jakby te już główne tikety.
Tak, no.
O, a propos. Obsługa! Proszę, my chcemy tylko tikety, tikety kupić. Czemu zabiłeś obsługę? A, kolejny!
Obsługa na mnie napadła, co to ma być?
Ja nie mogę. Co tam, nie.
Czemu oni strzelają do nas?
Nie wiem, co to w ogóle, kurde, niewiarygodne. Co, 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 nie, nie, dobra, musi, nie. Kupiłem bombę, rozwalałem im tą miejscówkę, wkurzyłem się.
Kurde, nie, wydaje mi się lekko, ale nie chcę, wiesz, trochę być za mądry, ale wydaje mi się, że to może być jednak jakieś służby, które przyjechały sprawdzić to miejsce, ale to tak tylko moje, moje,
Tak, to też tak mi się właśnie wydaje, że to, to, o to właśnie...
moje, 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 nie wiem co moje, bo nie umiem mówić po polsku.
<laughs>
A, co ja zrobiłem? Czemu ja wyciągłem nóż?
Ja nie mogę. Gdyby miałem te lagi, to rozwalilibyśmy ich, rozwalilibyśmy ich wszystkich, kurde, po kolei.
Nie umiem mówić.
O, o! Jakaś dobra broń? Wiesz co, walić te, te gierki, wejdźmy sobie do pociągu. Nie, może się da. Chodź, chodź. Weź tu kucnij tutaj.
Czekaj.
No, kucnij.
Da się?
Hmm.
Nie da się.
Wyrzuciłem, a nie, nie da się nawet tam wyrzucić tego. Szkoda.
Kurde.
Na lokomotywy też nie da wejść. A możemy tędy jeszcze wejść.
A fajnie by było.
No. Uff, taka imersja. By się dało tak, wiesz.
siedemdziesiąt dwa mu zadałem.
Dobra, ty pójdź tędy, ja sobie pójdę inną stroną troszeczkę.
O nie, znowu tu jest! Znowu będzie mnie nękał i znowu tu będzie przez smoka.
A tam sobie przeszedł śmiesznie koleżka.
Nienawidzę tych anime dziewczynek, co z nami grają.
No i tą trzynastkę.
Ale headshot. Ja mu idę na plecy. Ja go tu słyszałem. Nie. Jest!
Git.
No i klasa, wracamy. Chociaż po remis, nie?
Tak, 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 chociaż po remis.
Zasada jest taka, pamiętajcie widzowie. Zawsze trzeba być lepszy od Igusa. Nieważne co, trzeba być lepszym od Igusa.
Tak! Trzeba być lepszy od nich.
To jest moja rada, to jest rada ode mnie.
O kurde, pospadały te!
Nie muszę słuchać, ale... A! Spadłem.
Czy będzie mój pierwszy kill? I to było tyle z, niestety, ale tej serii. Po prostu planem na tą serię było to, żeby przejść te wszystkie yy, mapy do skrzydłowego. No i już to zrobiliśmy. Oczywiście przywrócę serię, jeżeli pojawią się nowe jakieś mapy i weźmę, wezmę nowych gości, będzie fajnie, ale jak na razie to by było tyle. Oczywiście nie wątpię w to, że będą się jeszcze, jeszcze pojawiać jakieś odcinki z C S A, najprawdopodobniej jakieś turnieje czy coś, zobaczymy, wszystko, wszystko się okaże w praniu. Ale tak, jak na razie to jest koniec, to było tyle. Bardzo dziękuję, dziękuję za tą serię, bardzo wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka i do zobaczenia, mam nadzieję, że w kolejnych. Nara!
Yahoo!